Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek czwartkowy poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. A jeśli chodzi o to, co wczoraj działo się na amerykańskim rynku akcji, no to widzieliśmy kontynuację tego trendu wzrostowego. Jak zresztą na wykresie S&P 500 możemy zauważyć, trend wzrostowy trwa już kilka sesji. Odbicie na rynku akcji trwa w najlepsze, chociaż to tempo wzrostu w ostatnich sesjach nie jest jakoś szczególnie imponujące, ale utrzymuje się ta tendencja wzrostowa. Dow Jones zyskał wczoraj 0,19%, S&P 500 wzrósł o 0,43%, natomiast Nasdaq zyskał 0,71%. Tutaj na nastroje inwestorów na pewno pozytywnie wpływają ostatnie wystąpienia członków Fed, którzy prezentują coraz bardziej gołębią postawę tak naprawdę i sygnalizują, że być może nie będą potrzebne kolejne podwyżki stóp procentowych. Tutaj ewidentnie widzimy, że coraz więcej członków mówi o tym, że właśnie te stopy być może nie będą wcale musiały wzrastać na listopadowym posiedzeniu, czy też w ogóle w tym roku i być może na tym ten cykl podwyżkowy się zakończy. Wczoraj też mogliśmy <clears throat> zapoznać się z protokołem z ostatniego wrześniowego posiedzenia Fed. Tutaj jednak w tej publikacji nie otrzymaliśmy jasnych wskazówek odnośnie tego, co Rezerwa Federalna planuje, co Rezerwa Federalna planuje zrobić w następnych miesiącach. Tutaj raczej protokół wskazywał na to, że członkowie będą na bieżąco monitorować te pojawiające się publikacje makroekonomiczne i na ich podstawie podejmować decyzje. I też niektórzy członkowie Fed zwrócili uwagę, że być może czas już zacząć mówić bardziej o tym, jak długo te stopy procentowe będą musiały pozostać na tym podwyższonym poziomie, a nie jak wysoko będą musiały one wzrosnąć. No i też w tym protokole właśnie jeśli chodzi o tą długość czasu, o ten czas, przez który te stopy będą musiały pozostać na wyższym poziomie, no to właśnie tutaj mieliśmy też wskazówki, że po zakończeniu cyklu będziemy musieli jednak chwilę poczekać na cięcia stóp procentowych i raczej na tym wyższym poziomie one przez jakiś czas jeszcze pozostaną, aby robić swoje i sprowadzać tą inflację coraz niżej do celu inflacyjnego. A jeśli chodzi o inflację, no to dzisiaj właśnie mamy, już niedługo tak naprawdę pojawi się raport na temat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych za wrzesień. Publikacja ta będzie szczególnie interesująca, biorąc pod uwagę, że wczoraj mogliśmy zapoznać się z raportem na temat inflacji producenckiej, która zaskoczyła i okazała się istotnie wyższa niż się spodziewano. Jeśli chodzi o inflację konsumencką, tutaj rynek spodziewa się minimalnego spadku inflacji CPI z 3,7% odnotowanych w sierpniu do 3,6%.
Natomiast jeśli chodzi o inflację bazową, tutaj spodziewany jest spadek z 4,3% do 4,1%. A oprócz tego raportu na temat inflacji, dzisiaj też kolejne wystąpienie członka Fed. Ponownie dzisiaj komentarza udzieli szef Fed z Atlanty Rafael Bostic. Przejdźmy już do spółek, jakie na dzisiaj przygotowałem dla Was. Pierwsza to Ford i jak już możecie się pewnie domyślać, chodzi oczywiście o strajk Związku Zawodowego United Auto Workers. Związek ten praktycznie bez zapowiedzi zamknął wczoraj największą fabrykę Forda. W rezultacie produkcja wysoce dochodowych pick-upów została wstrzymana. United Auto Workers poinformowało, że 8,7 tysiąca członków związku pracujących w fabryce w Kentucky dołączyło do strajku. Ford odmówił podobno dalszych negocjacji kontraktowych, co było powodem tak drastycznego ruchu United Auto Workers. Do tej pory rozmowy posuwały się do przodu. Trzej producenci, których dotyczą strajki, czyli Ford, General Motors oraz Stellantis, podnieśli ponad dwukrotnie oferowane wynagrodzenia, zgodzili się na korektę płac z uwzględnieniem inflacji i podnieśli wynagrodzenie tymczasowym pracownikom. Dla związku to wciąż jednak zbyt mało. Związek wciąż chce wyższych płac, zniesienia dwustopniowego systemu wynagrodzeń oraz objęcia kontraktami także pracowników fabryk baterii. Strajk w Kentucky to duży cios dla Forda. Tamtejsza fabryka generuje około 25 miliardów dolarów przychodów rocznie. Przedstawiciele United Auto Workers spotkali się wczoraj z Fordem w celu kontynuacji negocjacji. Spodziewali się otrzymać nową ofertę, znacznie atrakcyjniejszą od tej poprzedniej, ale spółka nie przygotowała nic nowego i wróciła z niezmienionym kontraktem. Prezes związku Shawn Fain odpowiedział na to, że w takim razie stracili właśnie fabrykę pick-upów w Kentucky. Rekomendacje dla Forda: 13 rekomendacji kupna, 12 rekomendacji trzymaj i 3 rekomendacje sprzedaj. <clears throat> Kolejna spółka ChargePoint Holdings. Akcje ChargePoint Holdings, czyli operatora sieci stacji ładowania dla pojazdów elektrycznych, spadły wczoraj o niemal 16%. Spółka zapowiedziała podwyższenie kapitału o 232 miliony dolarów poprzez sprzedaż akcji, co naturalnie nie spodobało się obecnym akcjonariuszom. ChargePoint poinformowało, że grupa inwestorów instytucjonalnych wyraziła chęć zakupu akcji nowej emisji na kwotę 175 milionów dolarów, a ponadto spółka pozyskała 57 milionów dolarów w bieżącym kwartale poprzez sprzedaż akcji. CFO ChargePoint Holdings Rex Jackson oznajmił, że nowe fundusze wystarczą do 2025 roku i nie mają na razie w planach kolejnych emisji.
Akcje ChargePoint spadły wczoraj o 71 centów do 3 dolarów i 78 centów za akcję. Od początku roku akcje spółki straciły już aż 58% wartości. Rekomendacje dla ChargePoint Holdings. Mamy tutaj 18 rekomendacji kupna, 5 rekomendacji trzymaj i jedną rekomendację sprzedaj. I kolejna spółka, Ericsson, poinformował o utworzeniu odpisu na kwotę 32 miliardów koron szwedzkich z tytułu utraty wartości w związku z przejęciem Vonage w ubiegłym roku. Ponadto spółka poinformowała, że zyski z podstawowej działalności spadły w trzecim kwartale ze względu na przede wszystkim słabszy popyt w Ameryce Północnej. Producent sprzętu telekomunikacyjnego przejął firmę Vonage za 6,2 miliarda dolarów. Ericsson oznajmił, że odpis jest rezultatem znaczącego spadku kapitalizacji spółek o podobnym profilu, wyższych stóp procentowych i ogólnego spowolnienia na głównych rynkach tejże firmy. Spółka dodała, że odpis stanowi 50% całkowitej wartości firmy i innych wartości niematerialnych i prawnych przypisanych Vonage. Ericsson poinformował też, że wstępne dane wskazują na spadek zysku operacyjnego o 39% do 4,7 miliarda koron w trzecim kwartale. Sprzedaż całej grupy w tym czasie obniżyła się o 10%, a najważniejszy jej segment, czyli segment sieciowy, odnotował 16% organiczny spadek sprzedaży. Przy czym warto tutaj też zwrócić uwagę, że w Ameryce Północnej segment sieciowy odnotował aż 60% spadek. Rekomendacje dla Ericssona: 11 rekomendacji kupna, 16 rekomendacji trzymaj i 3 rekomendacje sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.